Jestem Mark Rogers, pochodzę z gór. Pędzę bimber całe życie. W górach trzeba korzystać z tego, co się ma. Ciągle coś robię, bo mam przed sobą daleką drogę i mało czasu. Trzeba zmiażdżyć te wiśnie. Bimber mam we krwi. Ładnie pachnie. Pochodzę z rodziny bimbrowników. Jako piętnastolatek zafascynowałem się tym rzemiosłem i zajmuję się nim do tej pory. Zrobiłem zacier z kukurydzy białej i odrobiny żółtej, drożdży, cukru i wody. Wystarczy ruszyć głową, a można wiele wymyślić.
Thing you might be a little joke for the other two fellers running against. It's a side. But I've run in the mountains, I ain't never fooled with gas, especially on them old turkey cookers.
W górach palę drewnem. Rzadko korzystałem z gazu i takich palników.
So last time, yeah, last time, I believe we got it figured out now.
Ostatnim razem przypaliłem alkohol. To mnie wtedy załatwiło, ale teraz wiem, o co chodzi i się przyłożę.
But I'm gonna work a little harder. I'm ready.
Jestem gotów na konkurencję.
It's a little easier on you fighting this bigger than it is with fists.
Łatwiej walczyć bimbrem niż pięściami.
I come from a great line of great cooks.
Wywodzę się z rodu wspaniałych kucharzy.
I use a lot of recipes from my grandmother and my mother.
Korzystam z przepisów mojej babci i mamy.
They took me in the kitchen at a young age and taught me how to cook.
To one nauczyły mnie gotować. Oczywiście wymyślam też nowe, własne przepisy.
Of course, I've taken a few liberties and I've got some new. We have what we call jumbo made with rye apple barbecue, smoking meat since early 2000s.
Mamy tu pijane schabowe z bimbrem z żyta i jabłek. Grilluję i wędzę mięso od prawie 20 lat.
But Jumbo's actually been a legal business for the past 2 years.
Ale jako legalny interes działamy od 2 lat.
That come from 2 to 3 hours away every weekend.
Klienci jeżdżą do nas nawet 2-3 godziny w każdy weekend.
People will bring me rabbits, squirrels, deer, wild hogs.
Przywożą swoje zające, wiewiórki, jelenie, dziki i fajnie się próbuje nowych rzeczy.
It's always fun trying different things. Sometimes it's good.
Czasem wychodzą dobrze, a czasem bardzo dobrze.
Sometimes it's really good. Back in my moonshine days, I was a little bit of a wild child.
Kiedy pędziłem bimber, byłem wariatem.
But you know, I've been sober for almost 3 years now.
Ale od 3 lat jestem trzeźwy. Teraz używam bimbru do sosów.
Now I make sauces out of the moon.
ទីនេះសំណាងហើយណាព្រោះរូបថ្លៃបងបានរូបស្រីធ្វើជាសង្សារព្រោះអូនចាំមែនតែអូនសន្យាធ្វើខ្លួនឲ្យគ្នា។